Kosmitka Marta Krzemińska. Ola jest w swoim pokoju, stoi koło okna i obserwuje niebo. Zapadł już zmrok i nad domami błyskają gwiazdy. Fajnie byłoby polecieć w kosmos, mówi Ola do kota Urwisa, ale Urwis jej nie słucha, bo śpi. Ola biegnie więc do taty, który ogląda telewizję. Wiem, kim zostanę, jak dorosnę, woła. Zostanę kosmitką. Raczej kosmonautką, poprawia ją tata i się śmieje. Słowa Oli bardzo go rozbawiły. Możemy razem pobawić się w kosmos, co ty na to? Pyta tata. To świetny pomysł, odpowiada Ola. Razem ozdabiają meble w pokoju naklejkami w kształcie gwiazdek. Potem zasłaniają okno i gaszą lampę. W pokoju robi się ciemno. Ola woła mamę i brata. Im więcej osób się bawi, tym lepiej. Lecicie z nami w kosmos? Pyta. Jasne, że tak, odpowiadają. Kosmonauci zajmują miejsca na dywanie. Teraz to nie jest dywan, tylko rakieta. Ale co to? Do rakiety biegnie jeszcze jeden kosmonauta. To kot Urwis. Lecisz z nami? Pyta go mama. Miau, odpowiada Urwis, a potem siada na dywanie. Uwaga, startujemy, woła tata. To była bardzo udana wyprawa w kosmos. Oli zostały po niej cudowne wspomnienia.